Spotlight. Tutaj to nie ma tego, czego ja szukam. A co to w ogóle jest? KRS chce. <laughs> Chociaż nie, najpierw zobaczymy sobie normalnie. Tutaj takich rzeczy tam nie ma podanych. Tego, co ja szukam, to nie znajdę. Ale może w tym. Takie rzeczy.
Krzyżu wpłacił 5 złotych.
Tak, Stu to tam coś robi.
Przecież jest kierownikiem produkcji. Legitne info od nich samych. Siedzi za kamera często.
Jakbym C i D G. A jaki oni mają NIP? Taki. Nie, ja to muszę innymi źródłami pewną rzecz potwierdzić.
Kolo wpłacił 5 złotych. Co tam masz na tricepsie prawej ręki przyklejone?
Wiesz co, do badania cukru.
To do co?
Patrz, pokażę ci. Mam tutaj, nie? Patrz. Tutaj. I mój cukier wynosi 122.
Król Harald wpłacił 5 złotych. Masz cukrzycę czy co to na tricepsie?
Tak, królu Haraldzie. Musi być tak. A, mogę też numer KRS, dobra. Gdzie ten KRS był?
Olka wpłacił 5 złotych. Hej, czy to prawda, że w Polsce nie można zarabiać na TikToku za wyświetlenia płatne konta na jakaś kwota za 1000 wyświetleń?
Jeszcze nie można, ale mają włączyć zarabianie na TikToku też. Niedługo. No i gdzie ta ich spółka jest? Co ja coś źle szukam? No KRS podałem, o co chodzi. Nie wiem. Jeszcze raz.
Czemu jak przez C i D G? 122 to duży cukier? Co ty gości opowiadasz? Witaj, pytanie, czy założysz jedną z tych masek?
Mewek wpłacił 5 złotych. Witaj.
Nie, nie chcę zakładać, wiesz, one...
Pytanie, czy założysz jedną z tych masek za bo ekstra są, podoba mi się ta z dnia, czy możesz pokazać maskę do kamery?
Bo włosy, włosy mam.
I chyba kiedyś wspominałeś, że zamawiałeś te maski z zagranicy i drogie są.
A, co to w ogóle jest? O Jezu, to nie jest ta. Kurwa. Spotlight Agency.
Pozdrawiam.
Dobrze, że mi napisaliście na czacie. Dobra. Regon spółki cywilnej.
Dronda wpłacił 5 złotych. Powiedz proszę dla mojego brata, Mikołaj Longa chwycił pstrąga.
Nic takiego nie gadam. Rozrewolweryzowany rewolwer. Dobra, ja to i tak w ten sposób. No, nie jestem w stanie teraz tego potwierdzić, więc nie będziemy gadać.
Arcypastor wpłacił 5 złotych. Masz już pieśni na wejście do walki?
Nie, jeszcze nie mam pieśni na wejście do walki. No, coś chcieliście, żebym obejrzał. No, na innym live'ie po prostu wam opowiem o tym Teamie X. Bo ja muszę coś tam posprawdzać, jakoś nie mogę teraz w CIDG wejść.
Eryk Rox wpłacił 5 złotych.
Nie do spółki cywilnej.
Siema Sylwek, pójdziesz do UK na ławę się sprawdzić?
No nie. Nie.
Pozdrawiam.
Znaczy nie zaprosili mnie, to jak mam iść? Nie wiem, o co chodzi. No dobra, nieważne. A co to jest? Co to ma być? Czemu taki regon tu jest długi? Czy jakiś błąd tam jest, czy o co chodzi? Czy nie ma takich... O, już widać, że coś jest nie ten. Czemu tu jest taki... Za dużo tych zer mają. Dziwne. Nieważne, nieważne. Olejmy to. Na innym live sobie to ogarniemy. Co tam oglądać? Widzisz, czuczuwa? Biała lista, ale to jest... A ty kurde cwaniaku. Jaki oni mieli ten regon? Ty cwaniaku.
Niteczka wpłacił 5 złotych. Pozdrowienia z Holandii.
Dzięki, niteczka. Czyli legitne. Dzięki, cycu. No to poczekajcie.
Cycu wpłacił 50 złotych.
Bo wątpię, że to... Kurwa, dobra.
Szczęśliwego nowego syfu.
Czekajcie. Jeszcze dajcie mi sekundkę.
Dobra, bo...
Witek wpłacił 5 złotych. Pozdrowisz Witka, Maćka, Krystiana, Bartka, Matiego.
No powiem wam, kurwa, że się zgadza. Się zastanawiam. <laughs> Bo to jest ciekawa informacja, jakby to całkowicie podważa wiarygodność Teamu X. Jeżeli ja to pokażę, to po prostu pokazuje, że są jebanymi kłamcami. Ale to jest po prostu wycinek, który teoretycznie ja nie powinienem mieć dostępu.
Doktor Maradona wpłacił 5 złotych. Jakie 20 min?
Raczej ja to mogę ograć w ciekawy sposób.
Dłużej. Jutro będzie live. PS. Fajnie, że dałeś info dzisiaj na Insta.
Czekajcie, muszę sprawdzić prawo w Polsce. <laughs>
Sylwek wpłacił 5 złotych. Sylwek, zobacz przegląd.
Informacje poufne udostępnianie strony trzecie.
Monia Mati P.
Jest jakiś taki kurwa zapis. Kto? Informacje, do których ma dostępu. Coś o korespondencji. Tam kiedyś ktoś tam mnie oskarżał coś. Kto... Ale to nie jest kurwa korespondencja. A, trzeba robić przysiady. Dobra, czekajcie, muszę zrobić przysiady. Dzięki za te donaty. Ja przeczytam teraz. Dobra, powiem wam, poczekajcie, dajcie mi chwilę, bo ja nie jestem idiotą. Tutaj szczęśliwego nowego roku, Sylwuś, dzięki, Cycu, już robię zaraz TT.
Przysiady. Sylwek, zobacz przeróbkę Monia Piła, Matitek, dzięki Sylwek. Jakie 20 minut? No 20 bym dał ten. No bo muszę porobić inne rzeczy. Dzięki doktorze Maradon. Dobra, ja robię przysiady i zaraz to ogarniemy, dobra? Zaraz to ogarniemy, bo ja wiem, jak to ogarnąć, po prostu. Znaczy powiem tak, ja to nic nie wiem. Moje oficjalne stanowisko jest takie, ja to nic nie wiem, ale zaraz sobie tam poszukamy w internecie różnych rzeczy i kto wie, co znajdziemy.
Antolka wpłacił 5 złotych. Czekam na pokaz, pozdrawiam.
To jest moje oficjalne stanowisko. Sobie będę grzebał w internecie, bo mam do tego prawo. Kto wie, co to tam się znajdzie w tym internecie zaraz przypadkowo. Tego nie wie nikt, moi drodzy, tego nie wie nikt, a na pewno nie ja, bo kim ja jestem, tylko szarym youtuberem. Ktoś tutaj jeszcze dał donate'a. Najpierw zrobię przysiady. A, Antolka. Ja nic nie mam. <clears throat> Dobra, przysiad.
Mati wpłacił 5 złotych. Sylwester, zobacz UEFA. Według mnie młody za jakiś rok dwa podbije.
A, i 13.3D.
O C
Znaczy, wiecie, to już mnie nie interesuje, bo ja sobie internet mogę przeglądać.
A O C A O C A
Asia wpłacił 5 złotych. Nie podawaj tego na live. Bądź cwanym skurczysynem i zrób o tym materiał.
Pan też ćwiczy, O C Aksa, O C Aksa, O C Aksa, pan też ćwiczy, O C Aksa, O C Aksa, O C Aksa, pan też ćwiczy, O C Aksa, O C Aksa, O C Aksa, pan też ćwiczy, O C Aksa, O C Aksa, O C Aksa, pan też ćwiczy, O C Aksa, O C Aksa, O C Aksa, pan też ćwiczy, O C Aksa, O C Aksa, O C Aksa, pan też ćwiczy, O C Aksa, O C Aksa, O C Aksa, pan też ćwiczy, O C Aksa, O C Aksa, O C Aksa, pan też ćwiczy, O C Aksa, O C Aksa, O C Aksa, pan też ćwiczy, O C Aksa, O C Aksa, O C Aksa, pan też ćwiczy, O C Aksa, O C Aksa, O C Aksa, pan też ćwiczy.
Dobra, to ja wam puszczam teraz fragmenty tego. Ktoś tu chciał. Jak to się robi hashtag? Nie, nie tak. Dobra, najpierw zobaczymy coś. <clears throat> Co? Okej, to mnie nie obchodzi. To nie o to chodziło. A, kamera, dobra, sorry. To nie o to chodziło, nie o to. <laughs> Ktoś tam kam jeden.
O, wiem jak to ty. Ja to jestem kurwa zły człowiek. Dobra. <laughs> Ja to nie, no, nie ma czegoś takiego jak podzielność uwagi, już się skupiam na czymś innym. Dobra. Jak to te hasztagi się ogląda na TikToku? Nie, nie, zaraz, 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 zaraz wszystko ogarniemy, tylko muszę hasztagi. Ja nie mam hashtagów na TikToku, ale inni dodają. Nautilist. Aha, tak, dobra, tak. Ekipa Friza. Chyba tak. No, to ich wewnętrzny jest. No gdzie te kursy? O.
Żeby polecieć, pożyczyłam zarówno pieniądze od Karola, jak i od Matiego. I ta kwota rosła, rosła,
Następne przysiady jak przy muzyce.
Goku ląduje na pozdro.
Ląduje na naek, pozdro Wataha. Poczekajcie. Kurwa, ale mi mózg działa, ja pierdolę. Art 267. No jak się u mnie odpala detektyw, nie, to już ja jestem detektyw wtedy. Kto bez uprawnienia uzyskuje no właśnie, kto bez uprawnienia uzyskuje dostęp do informacji dla niego nieprzeznaczonej, otwierając zamknięte pismo, podłączając się lub przełamując albo omijając elektroniczne magnetyczne, nie podlega grzywnie? No, to ciekawe.
Majdan wpłacił 5 złotych.
Bardzo ciekawe.
Siemanko, czy trzeba mieć publicznego Instagrama do tego konkursu? OC Waksa, OC Waksa, OC Waksa, pan też
No tak, tak. Jeżeli wygrasz, to ja wchodzę, nie? I oglądam twoje zdjęcia. Bo bez sensu, jak będzie prywatny. Da, poczekajcie, oglądajcie sobie Marcysię, a ja tam sobie będę na drugim monitorze pracował.
rosła, rosła. Za coś trzeba było mieszkać, za coś trzeba było żyć, jeść i tak dalej. I te pieniądze rosły, moje zadłużenie rosło. Pamiętam, że moi rodzice tak samo jak i ja byli trochę przerażeni tym.
Kto jest największym streamerem w Polsce? Nie mam pojęcia, wiesz?
Streamerem na polskim według liczby.
Nie wiem.
Bali się, że po prostu nagle ja zostanę z długiem. A do spłacenia miałam niemałą kwotę, bo było to prawie 45 tysięcy. Żeby polecieć, pożyczyłam zarówno pieniądze od Karola, jak i od Matiego. I ta kwota rosła, rosła, rosła. Za coś trzeba było mieszkać, za coś trzeba było żyć, jeść i tak dalej. I te pieniądze rosły, moje zadłużenie rosło. Pamiętam, że moi rodzice Tak samo jak i ja byli trochę przerażeni tym, bali się, że po prostu nagle ja zostanę z długiem. A do spłacenia miałam niemałą kwotę, bo było to prawie 45 tysięcy. Żeby polecieć, pożyczyłam zarówno pieniądze od Karola, jak i od Matiego. I ta kwota rosła, rosła, rosła. Za coś trzeba było mieszkać, za coś trzeba było żyć, jeść i tak dalej. I te pieniądze rosły, moje zadłużenie rosło. Pamiętam, że moi rodzice tak samo jak i ja byli trochę przerażeni tym, bali się, że po prostu nagle ja
No, bo to już leci, bo ja jestem skupiony na czymś innym.